Cześć. No nieciekawie to wygląda. Widzicie po prawej stronie na dole na alternatorze Renejki Mini. E, kropy są na szybach, tutaj po e, prawej stronie nad dyfuzorem też się kropy tu pojawiły. Tutaj z tej odległości już tego nie widać, ale fakt jest faktem. Kropy są. Poniekąd ja sobie, słuchajcie, te kropy sam, kurde, zafundowałem, bo tydzień temu no dałem trochę dupy. Nawet nie trochę, bo mocno dałem dupy. Jak, jak wiecie na pewno, zapewne za każdym razem po podmianie yy, mierzę sobie tam godzinę później parametry wody, tak, i no i sprawdzam, co tam się, co tam się dzieje. I wyrównuję sobie azot względem fosforu, ewentualnie na odwrót. Sprawdzam sobie potas, wyrównuję sobie tam magnez, magnez troszeczkę sobie podbijam, jeżeli trzeba, dodaję żelazo, tam troszeczkę odrobina mikro i tak dalej, nie? No i ostatnio nie wiem, co mnie, co mnie tknęło, co, co mi do głowy strzeliło, ale wziąłem, podałem sobie azotu w ilości pięć mililitrów. No i mierzę parametry we wtorek i patrzę się, a ja tam mam tak, potas chyba grubo ponad piętnaście, bo tam już krzyżyk mi zakryło na tej skali, na tej fiolce, gdzie na samym dole jest piętnaście, tak, to jest ostatnia wartość. To tam było jeszcze jakieś, nie wiem, pół centymetra około poniżej tych piętnastu, więc tam podejrzewam, że tego potasu to miałem ze dwadzieścia, jak nie lepiej. Mierzę test na fosfor zero przecinek cztery, no okej, fajnie. Biorę test na azot, słuchajcie, coś między dwadzieścia a trzydzieści. I się zastanawiałem, skąd mi się kurna ten azot wziął. Już pomijam fakt, że skałki prawdopodobnie podbiły mi mocno G H i K H, bo G H miałem na poziomie dziewięć, a K H miałem na poziomie sześć. Co ciekawe, P H było sześć osiem, więc skałki podbijają jednak troszeczkę to, to moje G H i K H. No ale zachodzę w głowę, skąd mi się kurna wzięło tyle azotu i potasu w wodzie. No przecież to samo z siebie to tak nie może urosnąć, nie? No chyba że nie wiem, pół obsady padnie i nic z tym nie zrobisz, no to może wtedy, tak.
No i się, no i tu się przydały te moje zapiski, które Wam ostatnio pokazywałem, tak? Zaglądam sobie, słuchajcie, do moich zapisków, patrzę, a tam było podane pięć mililitrów azotu. A ja sobie myślę, kurna, to miało być pięć miligramów na li... pięć miligramów miał, miałem o pięć miligramów podnieść, a nie o pięć mililitrów. No i stąd taki właśnie skok. I se myślę, kurna, no teraz tylko nie, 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 nie spanikowałem, nic, zostawiłem, nie robiłem żadnej podmiany, czekałem aż do dzisiaj, tak? No i dzisiaj już nawet nie mierzyłem parametrów, bo się trochę boję. <laughs> Nie wiem, co się tu dzieje. Ale nie robiłem podmiany, czekam aż do dzisiaj, za chwilę się za to będę brał. E, ponieważ ciekawość wzięła troszeczkę górę nad, nad tym strachem, tak? I zastanawiam się, co to się będzie działo, jeżeli ja zostawię takie parametry, bo w trakcie tygodnia do wtorku uzupełniałem tylko fosfor. Od wtorku już nawet fosforu nie uzupełniałem ze względu na potas, bo nie chciałem mieć kłopotów z potasem znowu, nie? Więc od wtorku też nie uzupełniałem fosforu. I zastanawiałem się, co to będzie. No oczywiście, jak widać tak na Renejki Mini, no widać kropy zielone jak diabli, to będzie liście, najprawdopodobniej tutaj z prawej strony to liście poobcinam te porażone, tutaj po lewej stronie tą alternatywę troszeczkę skrócę i będę musiał przyciąć też, przerzedzić mocno rotale, bo one mi się tam za mocno zagęszczają, to już zaczyna być jak chwast powoli. Ale co, jaki był tego efekt? No przybyło trochę kropek, nie za dużo, ich lawinowo nie przybywało, tak, no ale trochę dzisiaj widać, że, że ich się pojawiło więcej. Yy, no i to trzeba będzie, trzeba będzie zdrapać. Yy, Co ciekawe, słuchajcie, i co fajne, to nie wyskoczyło mi nic innego. Nie pojawiły mi się żadne nitki, krótkie, długie, nic. A przypuszczam, że jeżeli dzisiaj bym nie zrobił podmiany, nie zrobił tego, a zrobię dzisiaj dużą podmianę, bo sześćdziesiąt do siedemdziesiąt procent mniej więcej. Gdybym nie zrobił dzisiaj podmiany, zostawił to tak jak jest, tak, i liczył na to, że rośliny mi to wszystko wyżrą, to przypuszczam, że te zielenice by się po prostu zaczęły panoszyć po akwarium i pojawiłyby się prędzej czy później jakieś nitki krótkie albo długie. No, takie moje przypuszczenie. Ale nawet po, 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 po drewnie widać, tak, że te kropy się tu rzuciły. Tu jeszcze po tej lewej stronie e, alternantera nie jest, no praktycznie mało co jest porażona, tak, tymi kropami, ale po prawej stronie jest, jak widzicie sami no, na filmie, tragedia, nie? Tragedia. No i bardzo szybko, bo jak zauważyłem e, ten wysoki azot, to już we, we wtorek, jak zauważyłem, jak zmieniłem, zmierzyłem sobie parametry, zobaczyłem ten wysoki azot, wysoki potas, no to też i zaczął, zaczęło mi zielenieć, za, zaczęła mi zielenieć ceramika w, w tym, w dyfuzorze, więc tutaj też będzie zaraz myju, myju.
Będziemy płukać tą ceramikę. A reszta, no reszta jest ok. No dzisiaj też będzie płukanie filterka po miesiącu. Zobaczymy, jak on po tym miesiącu wygląda. Nie wiem, też zastanawiałem się od, bo wcześniej wam tego też nie mówiłem, bo sam się nad tym teraz zastanawiam jeszcze rano, kiedy zapala mi się jedna lampka i patrzę sobie na akwarium, ale tak od lewej do prawej na przykład, albo przez prawą szybę do lewej szyby, to ta woda wydaje mi się taka jakby taka mętnawa. Ale kiedy zapalają się, oby, już kiedy to, te, te obydwa światełka świecą i to akwarium tak popracuje sobie na pełnym świetle ze dwie godziny, ta woda się sama klaruje. Nie wiem, co to, od czego to jest w ogóle. Yy, I będę musiał też i, i poszperać, bo to takie trochę dla mnie dziwne zjawisko, no ale odpukać oby tylko takie problemy, nie? Przynajmniej po tym, co odpierdzieliłem, to, to oby tylko <laughs> takie problemy. Tak więc biorę się za robotę, yy, trochę przerzedzam te rotale, poszkrabię szyby, usunę porażone liście z Renejki Mini. No dobra, ogarnąłem troszeczkę to akwarium. Z dwudziestu czterech bądź pięciu litrów wody netto wymieniłem szesnaście, siedemnaście litrów, coś koło tego. No woda była taka, ta, ta brudna woda, ta spuszczona woda była taka troszeczkę, jak wam to powiedzieć, tak jakby leciutko czymś, czymś delikatnie zazielone. Przypuszczam, że zaczynał się zakwit wody u mnie, ale to zobaczymy, jak się sytuacja będzie rozwijała. Podciąłem kilka, wyciąłem kilkanaście nawet łodyg rotali i tej chra, i tej, tej zielo okrągłolistnej. I zauważyłem na niektórych liściach, tam czwarta, piąta para od góry tych liści, zauważyłem, że miała oznaki chlorozy. I temu się nie dziwię, bo ja dopiero od zeszłego, od poprzedniej soboty zacząłem podawać żelazo do, do akwarium. Takie normalne żelazo, bez mikro, bez niczego, samo żelazo. A że potasu mam w kosmos, tak, po sufit w tym akwarium. Teraz jeszcze nie wiem, ile tego mam, ale przypuszczam, że no myślę, że do ośmiu, do ośmiu może P P M-ów zjechałem tą podmianą. Ale to się okaże za godzinę, półtorej mniej więcej, ile tego jest. Natomiast no, sprawdzę sobie potem tego, ten potas jeszcze, ale s-, mówię, poprzednio, tydzień temu dopiero zacząłem podawać żelazo i te nowe przyrosty już oznaków chlorozy nie mają. To zresztą miałem po, w poprzedniej wersji tej kostki, tak pamiętacie, tam było. Był taki odcinek o tym, że pojawiła mi się chloroza Potas był, wszystko było tak, ale nie było żelaza. Zacząłem podlewać żelazem troszeczkę to akwarium i chloroza ustąpiła. Co prawda te stare liście, tak jak tam mówiłem wcześniej, teraz też to powtórzę, że to, co zostało porażone chlorozą, to już się nie naprawi, ponieważ no, ta tkanka zielona po prostu, ona się nie rozwinęła, nie, nie wykształciła się i czy, czy zginęła, czy już nie wróci. Natomiast nowe liście już tej chlorozy tutaj nie wykazywały i tak samo jest teraz, tak? Więc widzę, że te nowe przyrosty, te trzy cztery nowe pary liści, które się pojawiały, już chlorozy nie mają, więc mówię, za około godzinkę znowu zmierzę sobie parametry wody po podmianie, jakie mam i uzupełnię nawóz, tym razem pamiętając, kurka wodna, muszę sobie to gdzieś czerwonymi literami zapisać, że mam podawać miligramy, a nie mililitry. Kurde, taką skuchę walnąłem. Ja mówię, dobrze, że to się skończyło tak, jak się skończyło, czyli większa ilość kropek na, na szybach i na roślinach. Zostawiłem sobie kontrolnie na tej tutaj rotali po prawej stronie, tam gdzie te otos wisi na szybie bocznej. To na, na, nie na rotali, tylko na Rednejki Mini. Tam zostawiłem sobie kontrolnie jednego liścia takiego właśnie zaciapanego tymi zielonymi kropami i zobaczymy, jak się sytuacja będzie rozwijać. Choć z drugiej strony niepotrzebnie go zostawiłem, bo zaciapane kropami i zielenicami mam też kamienie, więc tu też się zobaczymy, jak będzie sytuacja rozwijać. No cóż, będziemy obserwować. Podlejemy nawozami, zmierzymy parametry, podlejemy nawozami, zanotujemy, cośmy zrobili i zobaczymy, co, jak się będzie sytuacja rozwijać, rozwijać do, do wtorku, bo we wtorek będą kolejne pomiary i, i dalej będzie wiadomo, co się dzieje. Ta woda, jak widzicie, jeszcze jest taka leciutko chyba mętnawa, mi się wydaje. Ale to też wina tego, że w tej wodzie pływa bardzo dużo takich drobniuteńkich pęcherzyków, pęcherzyków powietrza jeszcze. No bo ta woda taka już niby odstana, tak, ale ona przy wlewaniu jeszcze tam troszeczkę tam coś ma w sobie, że, że, że te pęcherzyki powietrza jeszcze tam gdzieś są przy nalewaniu, się pojawiają. No dobra, tyle chyba na dzisiaj. Dzięki serdeczne. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, jak się filmy podobają. Jeżeli moja ta wiedza, z którą się z Wami dzielę, jest Wam przydatna, to mile widziana łapka w górę, dzielcie się komentarzami. I słuchajcie, do następnego, następnego razu. Miłego weekendu życzę, trzymajcie się, cześć.